No popatrzcie, popatrzcie, jakiego Stefana tutaj spotkałam na parkingu. Stefan, ale idź może. Ty się tu nie kulkuj, nie łap depresji, tylko może idź w trawę, co by cię tu nie rozjechał jakiś amator niedzielnych rajdów, co? Stefanku. Cik, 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 cik. No, cik, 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 cik. Nie zamykaj się w sobie, chłopie. Wezmę zaraz rękawiczki i cię przeniosę. Idź, mały, idź. Jakie ty masz kolce po, powyginane już, no. Tup, tup, tup. Tup, tup. Kroczek w przód. Pięknie idziemy, Stefan, pięknie, tak.
No demonem prędkości to Stefan nie jesteś.
No nie jest demonem prędkości, to prawda. No idź, maluchu, idź. No jeszcze, jeszcze, jeszcze kawałek, no. Tup, tup, tup. No typie, masz trzydzieści centymetrów. Hyc, hyc. No, pyk, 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 pyk. Oj, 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 tak, i ostatnia łapka. No idź tam, szukaj pędraków. Frędzlu, szukaj pędraków. Po deszczu jakieś dżdżownice mogły wyjść, nie? Oj, jaki ja jestem słodki taki, no. I taki jakiś niestrachliwy. Oho, auto jedzie. No. Leć, mały, leć. O, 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 o. Auta się przestraszyłem. To teraz idę szukać pędraków.
Dobra, już go zostawmy.
No, to smacznego. Udanych, obfitych łowów.
I uważaj na...
Witam Was, kochani, w trzecim vlogu działkowym. I zaczynam ten vlog od takiej smutnej informacji, że ten sobotni grad to jednak troszeczkę zmasakrował mi ogóreczki. Tutaj widzicie, no on może jeszcze przeżyje, ale ten zupełnie. Tam następny zabity. Tu jakaś resztka.
Ten też złamany. Nie wiem, co z niego będzie. No, myślę, że nic z niego nie będzie. Tam mam kompletnie uszkodzoną siewkę. Nie wypuściła nawet liścia właściwego. Stoi, bo stoi, ale ma zmasakrowane liście, nie, nie wypuściła liścia właściwego. Tu, widzicie, tu został kikut. Podejdę do niego bliżej. Tu był ogórek. I zostało, co zostało. I tam. Oj, oj. Tu. Tu też był ogórek. Zostały tylko liście mniszka, które wyłożyłam. No nie ochroniły ogórka przed gradem. Niektóre przeżyły, tak. A wczoraj lało, więc one są takie ziemią obruszone. Ale tu... No dobra, ten żyje. Ma uszkodzoną łodygę, ale wiązki nieprzerwane, więc żyje. Więc ogórki dostały po tyłku. Cukinia. Były dwie. Został kikut. O, tu leży zwłoka cukinii. A, chodź tu. Wzięło jej się i umarło. Została zdekapitowana, a ta ma, zobaczcie, jak uszkodzoną łodygę. Niby wiązki są, niby żyje, ale czy coś z tego będzie? Moje świeże posadzone, no ta jest złamana. I liść tu, a to jest liścień do tego. No dobra, jest złamana, ale wiązki nadal są, zobaczymy. A tamta postanowiła kwitnąć. Urwę tego liścia, bo to jest pewnie męski. No tak wam powiem, smutno mi. Ja wiem, że na to się nie poradzi nic, bo no taka jest natura. Ale wiecie co? Ja się nie poddam. Ja chcę mieć ogórki. Dlatego przyjechałam z ogórkami. To znaczy to są papryki, cukinia, którą w gratisie dostałam i tam są trzy podwójne sadzonki kupione ogórka, a tam mam nasiona. I podobno jeszcze można wysiewać ogórki, nawet do połowy, do końca czerwca. Będą później. To też dobrze, sezon się wydłuży. Napiszcie mi, jakie macie doświadczenia z wysiewaniem i uprawą ogórków. I papryki, bo papryki kupiłam, bo moje zjadł mi Antek. Kochany kotek. Siewki mu posmakowały i po prostu je zgryzł, jak ślimak. Antek ślimak. No.
O, więc dzisiaj wysadzę jeszcze te trzy sadzonki ogórka. Posieję ogórki, dosadzę tą cukinię, posadzę te papryki i dosadzę pomidory, te, które wywaliłam i w końcu nabrały mocy urzędowej, żeby je uzupełnić. Nie ma słońca, jest dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie, mokra ziemia, więc moim zdaniem świetna do takich prac. Więc ja się zabieram i później Wam jeszcze zrobię krótki obchód po, po działce, po tym jak, jak co tam urosło, bo fasola urosła. Jestem po częściowej robocie, czyli dosadziłam pomidorki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Posadziłam sobie paprykę. Sztuk trzy. Jedna, druga, trzecia. No i tak, tą cukinię, co dostałam ją w gratisie, ponieważ jest to gratis, na pewno będzie najpiękniejsza, najlepsza i tak dalej. Tutaj te mokre dziurki to posiałam gniazdowo po trzy ziarenka ogórasy gruntowe. No i te piękne sadzonki tutaj, kochani, to są właśnie te kupione przeze mnie ogórki. Podobno bardzo plenne, gruntowe, nie wiem. Zobaczymy. Czeka mnie zaraz zbiór truskawek, bo zebrałam się za odchwaszczanie. No i oprócz tego, że moje truskawki, fuj, tak, mówię o truskawkach. Oprócz tego, że moje ogórki i cukinie oberwały tym gradem, to pomidorki sobie poradziły, ale co dziwne, pod jabłonką sadzonki y, ślimaki mi się na nie rzuciły. Czajcie na pomidory. Nie sądziłam, że no, liść pomidora to jest taki sobie. Moja sałata wygląda jak wygląda. Ale wiecie co? Oberwały też moje cebulki. Mam kilka takich właśnie uszkodzonych. O, tam widać, połamanych, uszkodzonych szczypiorków, ale wiecie co? Ja się nie martwię. Cebulka sobie poradzi, odbije. Wschodzi mi chyba marchewka. Kochani, wschodzi mi chyba marchewka. W końcu. No, wschodzi. Wschodzi marchewka, przynajmniej ta wcześniej po, posiana. Chociaż powiem wam, tutaj pojawiła się nowa. Yy, nowa. Ta troszeczkę później chyba siana. Ja jestem w trakcie odchwaszczania mm, grządek. No i teraz może do tej <laughs> przyjemniejszej części. O, koperek mi też. Wschodzi i sałata. Zwłaszcza tam, gdzie jest bardziej mokro, niżej. Patrzcie, jakie ładne te truskawy. Będą pyszne. Seler oberwał i zagnieździły mi się tu mrówy. Ja nie wiem, na ile takie mrówy One tam uszkadzają mi yy, korzenie. Na razie wiecie, no patrzcie. One tu dosłownie przy tym porku mają swoją jakąś tam mrówkostradę. Tam przy selerku też mają mrówkostradę. Nie mam pojęcia, czy mam z nimi jakoś walczyć. Wiecie co, no ja z nimi będę próbowała walczyć w sposób biologiczny, bo nie powiem, że ekologiczny, bo walka z czymś, co jest żywe, nie jest absolutnie ekologiczne, ale powiedzmy, że postaram się je ym, wyeksmitować yy, gnojówką z wrotyczu. Czytałam, słyszałam, że podobno fajna sprawa i pozbywa się szkodników. Fasola. No z fasoli jestem zadowolona. Też liście oberwały, są dziurawe, ale patrzcie, jak ona rośnie. No aż miło. Milutko. Ta wzeszła najpóźniej, ale mam wrażenie, że jest jedną z szybciej rosnących, chociaż mam kandydatkę na najszybciej rosnącą. Gdzieś powinnam mieć przynajmniej częściowo odmiany, ale, ale może nie mam. Hmm, to jest ładny widok. To jest widok, który ogrzewa serduszko. I tutaj kolejna. Trzy rzędy. Też zaraz ją odchwaszczę z tego powoju. Ta jest moją kandydatką, kochani, na najszybciej rosnącą. Jakie ona ma w ogóle grube łodygi. Chyba mam tu napisane, co to za odmiana. Mam. Augusta. To jest Augusta. Tam mam też napisane i chyba mi się skończyła wena do pisania. <laughs> Ale wiem, że gdzieś mam złotą saksę i to jest chyba złota saksa, to jest chyba tamta, a to jest jeszcze jakaś inna i groszek też pięknie rośnie. W groszku mi malinki wyrastają. Pozwolę jej rosnąć, tej malince, i tam przy fasolce też rośnie i po prostu na jesień przesadzimy. Jeśli w ogóle to będzie coś warte. No. Groszek. W ogóle widać <laughs> różnicę w odcieniu. Ten, ten najmłodszy, najmłodszy, on był pierwszy siany, ale chyba jest najpóźniejszy, albo ma gorsze warunki, nie wiem. Jest taki bardziej niebieski niż ten tutaj. No. A i mam dla was... Dobra, dla kogoś może mam niespodziankę, dla mnie była to niespodzianka. Pamiętacie tą roślinę? Ja się zastanawiałam, co to jest, jak to jest. Dalej nie wiem, co to jest, ale zastanawiam się, jak to będzie kwitnąć. I ona mi zakwitła. I pokażę wam, jak ona wygląda. Ona wygląda tak. Jest przepiękna. Niebywała.
No. Cudowna. A jeszcze piwonie mi tu pachną. Też oberwały, zaraz je poprzycinam i to jest przekwitłe. Albo i nie poprzycinam, nie wiem. Nie znam się na piwoniach. I jeszcze tutaj mam takie jeszcze bardziej wy-, wybiegnięte. Bardzo ciekawa roślina. Ona ma takie różne rodzaje kwiatów, bo tu ma taki, tu ma ta... To nie widzicie, co nagrywam. Tu ma taki, tu ma taki. <laughs> Moje ogrodowe paznokcie brudne. No ciekawe, ciekawe. Zrobię zdjęcie i może Google, Google Lensem sprawdzę, co to jest. Niestety bardzo obfite opady deszczu. Dobra, obfite jak obfite. Krótkotrwałe obfite ulewy sprawiły, że pospadały mi porzeczki. Troszkę owoców, widzicie? Ptaszki będą miały co jeść. No zapraszam, niech jedzą, niech to się nie zmarnuje. Jak już spadło. Tak, krzew w przyszłym roku chyba odmłodzę. No. Dobra, kochani. A, jeszcze jedna sprawa. Malinki mi odżywają, widzicie? Te przesadzone zdechlaki, niektóre zdechły, ale niektóre, jak im się liście, jak ta, liście im się oberwało, puszczają młode. Mój mąż się bardzo cieszy, bo on się o te malinki martwił, widzicie. Tu puszcza młode. Tam liść zdechnięty, ale puszcza młode, czyli ukorzeniły się, czyli będą rosły. Super. To takie pocieszające, miłe. Ale się parno zrobiło. Dobrze, że słońca nie ma, to tak nie jarzy mocno. Okej, idę jeść truskawki. Cześć kochani, w piątek. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie w tą <laughs> drugą majówkę. A ja wam chciałam pokazać, że moje pomidorki zaczęły kwitnąć. Właśnie je troszkę pomogę im w zapylaniu, bo nie wiadomo, czy był wiaterek, jak to będzie wyglądało, ale no, fajnie, co? <laughs> Ja się strasznie cieszę. O, i tutaj też. No, też moje maluchy kwitną. I tutaj. O, tu już nawet drugie grono zaczyna kwitnąć. <gasps> Kochani, spójrzcie, spójrzcie. Czy wy to widzicie, jaki maluch? Ale mam pierwszego zapylonego pomidorka. Mój pierwszy gruntowy zapylony pomidorek. Niech mu się wiedzie. Super. Tu są te maluszki, które ostatnio we wtorek bodajże chyba We wtorek czy w środę, już nie pamiętam. Dosadziłam i się trzymają. Nie padły. Więc, więc jest fajnie. Moje papryki, powiem Wam, że wyglądają dokładnie tak jak w dniu, kiedy je po, posadziłam, więc... A to było dwa dni temu. Zatem, zatem się trzymają, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Sorry, mąż coś tam rozrabia w altance. Kolejna papryka, którą dosiałam, dosadziłam, przepraszam, i, i się trzyma. Ona tutaj ma listka, widzicie, uszkodzonego przez grad, bo na balkonie była, jak przyszedł ten grad, ja je dopiero po chwili schowałam. Chcę tego listka prawdopodobnie usunę teraz, żeby od tej rany nie robiła się żadna, żadna infekcja. No. Ładnie stoją pomidorki, cieszy mnie to. Podleję je dzisiaj. Również widzę, że całkiem przyzwoicie się trzymają i rosną cukinie. Nie wyglądają może super elegancko, ale rosną. I to jest ta sadzona też dwa dni temu i też pięknie stoi. I te moje dosadzone po ogóreczki, widzę, że troszkę im się omdlało, ale to z braku wody. Ta jest pusta, ale tam mam, grzeje się woda, to, to je do podleję zaraz. No i co, no te moje trochę przetrzebione ogóreczki przez ten grad, ale te, które przeżyły, to widzę, że sobie dają radę, też zostaną ładnie podlane. Truskawy dojrzały. No co, no. O, proszę, proszę. A dzisiaj przywiozłam jeszcze pomidorki z dechlaczki z balkonu i truskawki, żeby dosadzić. Idę zobaczyć, bo widzę, że ta wzej-, wzejsznięta sałata, tak, wymyśliłam właśnie takie słowo. Ta mi coś nie chce rosnąć, znaczy ona się strasznie zagęszcza w środku, ta sałata. Nie wiem, ona w jakieś główki pójdzie, czy co, no bo no faktycznie, no mocno się tu zagęszcza i tak w środku siedzi. Ja nie wiem, co to za jedna. Nie, <laughs> nie bardzo mam jak z niej pobrać liście, bo z tej to nie problem. Wzięłabym dwa liście, oberwała i te, ale z tej tak, no, <laughs> nie za bardzo wiem jak. O, jaki tu chwaścior wyrósł. A tutaj ta wysiana przeze mnie. Wzeszło co wzeszło, niewiele tego wzeszło. Chwas-, chwaściki się pojawiły. Tutaj ta w ogóle nie wzeszła. Sałata. E, więc tutaj zaraz ciepnę tą mm, cebulę siedmiolatkę. Tak samo tutaj szczypiorek nie wzeszedł, to pójdzie cebula siedmiolatka. Koper wzeszedł. Nie wszędzie, ale wzeszedł. Są tam dwa rządki. Będzie. I te moje selerki takie jakieś bidne. Co wam jest, selerki? Może gleba dla selera nie najlepsza. No ale dobra, no ale coś tam. On ma dużo jeszcze miesięcy na to, żeby urosnąć. Odchwaszczałam, a tu chwasty znowu. No ale widzę, że cebulki, nawet te opóźnione, powychodziły, co mnie bardzo cieszy. Uj, jakie tam truskawy widzicie? Widzicie tam jakie ładne truskawy? Nie, nie mogę zrobić zbliżenia. Bo jestem na funkcji um, eliminacji drgań. Żeby wam nie latał obraz, jak, jak y, nagrywam. Dobra. O! Wczoraj byliśmy na spływie pontonowym i no, moje ciało odczuwa to wiosłowanie. Fasola rośnie, super rośnie. Jestem, jestem przeszczęśliwa, że tak ładnie ta fasola rośnie i groszek też fajnie rośnie. No i co z tą marchewką? Ta posiana wcześniej, no powoli, powoli gdzieś tu walczy. Gdzieś tutaj są, tu gdzieś są jakieś takie maluszki. Ta posiana później, mam wrażenie, że też gdzieniegdzie e, wschodzi, ale no myślę, że marchew, że tu jest ziemia taka trochę dla marchwi trudna. No fasol, fasolki, cebulki, jak widzicie, rosną. Nawet widzę, że znowu te, te, które nie, wcześniej nie wzeszły, to wschodzą, bo, bo po prostu musiały być głębiej. Hmm. Tak tutaj patrzę na ten groszek, co on miał tutaj takie problemy, że on tak tutaj... Albo ja go tak koślawo posiałam, nie do końca rzędu, czy co, ale dobra, i tak go mam na tyle dużo, żeby, żeby nie, nie, nie brakło mi. O, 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 makolągwa przeleciała nad. Makolągwa to taki ptaszek z czerwonawym brzuszkiem, ale dopiero kiedy samiec jest. No, taki już mocno dojrzały. No, dobra. Kochani, idę e, myśleć, co robić. Może najpierw podleję, póki nie ma takiego palącego słońca. No, dobra, idę. To jeszcze taki rzut na moje małe królestwo. Dziękuję Wam za wszystkie miłe komentarze na temat mojego ogródka. Pietrucha, Boże, co to za dziurki tutaj? Dziwne takie dziurki w tej glebie się zrobiły. Wcześniej ich nie widziałam. Tu posiałam pietruszkę. Pietruszka podobno bardzo długo i bardzo powoli wschodzi, więc nie mam pojęcia, czy to, co tu się wybija, to jest pietruszka. Na pewno nie wszystko, to też są tu pewnie chwaściki. Damy czas. No. I truskaweczki. Kilka będzie. No, kilka będzie jak zwykle do, do pojedzenia tako. Dobra, idę podlewać moje, moje spragnione ogórasy. Potem sprawdzę paluchem bezczelnie tam, czy jest wilgotno pomidorom. Jak coś, to też podleję, ale cukinie, ogórki mają płytki system korzeniowy, więc one po prostu potrzebują podlewania. Pomidory nie wyglądają, jakby były mega spragnione. Zobaczę też, co u papryk. No, ale jestem zadowolona, że ta cukinia i te, te ogóreczki się trzymają. No, to pa.
No kochani, tym przepięknym widokiem na staw w deszczu o zachodzie słońca. Ach, jakie to romantyczne, kto by pomyślał. Żegnam Was w tym tygodniu z moich działkowych przebojów. Zaznaczam, to nie jest staw na mojej działce. Nie zmieściłby się na tych trzech arach. Zwłaszcza, że ma dwanaście hektarów około. To jest staw u moich rodziców. Ale ponieważ nie zdążyłam na działce nagrać y, odpowiedniego zakończenia, no to robię to teraz. Zatem życzę Wam wszystkiego dobrego. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za każdą oznakę wsparcia i do zobaczenia w następnym tygodniu. Pa, pa, kochani.